Dobra, mam pieniądze. Proszę, proszę. Dobra, teraz na ziemię, bo jak nie, <laughs> to wiesz, co się stanie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co? Już wszystkie pieniądze dałam? Bo to pięć to wszystkie, które mam. To wszystkie, no. Wszystkie. Tak, to wszystkie. Ale teraz muszę taki drobny taniec zatańczyć. Bo inaczej cię zamorduję. Matko Boska, z kim ja żyję? Z jakimś polantem, który nie za ładnie tańczy. Słyszałem to, a teraz cię zabiję. Pciu. O. Łukasz, pamiętam, w przedszkolu byłam twoją dziewczyną. Ugh. Naprawdę? Za co? Za co? Teraz was zabiję. Pciu. Naprawdę?